Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie w Prawdobajkach. Miejscu, gdzie dusza może odetchnąć, a serce przypomina sobie, kim naprawdę jest. Każdy z nas ma w sobie światło i cień, spokój i burzę, ale to właśnie dzięki temu jesteśmy prawdziwi. Usiądź wygodnie, odłóż wszystko na chwilę i pozwól, że opowiem Ci bajkę. Dzisiejsza nosi tytuł Kamień, który nauczył się ufać wodzie. Na dnie rzeki leżał kamień. Był stary, ciężki i twardy. Woda płynęła nad nim codziennie, śpiewając swoje pieśni. Kamień jednak nie ufał wodzie. Ty ciągle płyniesz, a ja trwam. Ty się zmieniasz, ja zostaję. Kto z nas ma rację? Woda uśmiechnęła się tylko, może oboje. Mijały lata. Kamień patrzył, jak woda zabiera wszystko. Liście, gałęzie, czasami nawet inne kamienie. Aż w końcu poczuł, że jego brzegi zaczynają się wygładzać. Co robisz? Zapytał z niepokojem. Uczę się miękkości, odpowiedziała woda. Ale ja nie chcę się zmieniać. Nikt nie chce, dopóki nie zobaczy, jak piękne jest to, co rodzi się z przemiany. Kamień milczał, ale z czasem poczuł, że jego twardość nie znika, tylko staje się inna, szlachetniejsza. Już nie, już nie był surowy i ostry, był gładki, lśniący, pełen spokoju. Pewnego dnia zapytał wodę: dlaczego nigdy się nie zatrzymujesz? Bo życie płynie, odpowiedziała, a ty płyniesz razem ze mną, nawet jeśli tego nie widzisz. Kamień uśmiechnął się po raz pierwszy, zrozumiał, że jego siła nie jest w oporze, ale w zaufaniu, bo nawet skała może nauczyć się tańczyć z nurtem. Prawdziwa siła nie jest w oporze, lecz w zaufaniu. Pozwól, by nurt życia cię poprowadził. On wie, on wie, dokąd płyniesz. I kochani, taka refleksja końcowa. Czasem, żeby naprawdę zaufać, musimy pozwolić, by życie nas poruszyło. Kamień nie wiedział, że jego twardość to tylko maska, a woda nie przyszła po to, by go zniszczyć, tylko po to, by mu pokazać, że można być silnym i jednocześnie miękkim.
Ufać to znaczy nie wiedzieć, a mimo to płynąć, a w tym płynięciu odkryć, że mimo wszystko to, czego szukaliśmy, od początku było w nas. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Niech ta prawdobajka niesie się dalej tam, gdzie jest potrzebna. Zostaw, jeśli czujesz, że dotknęła Twojego serca, serduszko, subskrybuj Prawdobajki i wracaj po spokój, prawdę i ciepło. Do zobaczenia w kolejnej opowieści. Tam też spotkamy się w świetle.